Witam ponownie na moim kanale. W dniu dzisiejszym ugotujemy, a raczej upieczemy chleb czworaczek. Do wykonania chleba będziemy potrzebować zakwas chlebowy, który wcześniej przygotowaliśmy, odrobinę drożdży, so, soli, cukru, yy, oliwy z oliwek, mąkę, a także słonecznik, siemię lniane yy, i ja dodam jeszcze, no słonecznik to już mówiłam. Przechodzimy do wykonania przepisu. Do naczynia miksującego wsypujemy dziesięć gramów siemienia lnianego. Zakładamy pokrywę z miarką i siemię lniane rozdrabniamy, mielimy dwadzieścia sekund, obroty dziesięć. Zgarniamy kopystką na dno naczynia miksującego. Nawet w sumie nie ma co zgarniać. Dodajemy pół łyżeczki nasion babki płesznik. Ja nie mam czegoś takiego. Dodam len mielony. dziesięć gramów drożdży świeżych. Jedną szczyptę cukru. sto gramów żytniego zakwasu chlebowego. Mój leżał w lodówce i tak pięknie rósł. czterysta gramów mąki pszennej typ pięćset pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt gramów mąki żytniej typ siedemset dwadzieścia, dziesięć gramów oliwy z oliwek lub oleju rzepakowego, sto gramów ziaren słonecznika lub sto gramów pestek dyni, dwieście pięćdziesiąt do trzystu gramów ciepłej wody, dziesięć gramów soli. Zakładamy pokrywę z miarką. Wyrabiamy ciasto trzy minuty na kłosiku. Ciasto teraz przekładamy na blat, dzielimy na cztery równe części i z każdej formujemy kulę. Ciasto jest takie, takie troszkę klejące, może podsypię blat, blat odrobinę mąką. Teraz dzielimy na cztery części. Na pół. Pół. Tworzymy cztery kule i każdą z kul układamy w brytwance obok siebie. Dlatego chleb się nazywa czworaczek.
Piekarnik w międzyczasie rozgrzewamy do temperatury pięćdziesiąt stopni. Formę keksową dwadzieścia na dziesięć centymetrów, to jest właśnie taka, jaką ja mam tutaj. Wykładamy papierem do pieczenia. W formie układamy wzdłuż obok siebie cztery kule ciasta, a wierzch ciasta smarujemy oliwą. Jak już posmarujemy ciasto oliwą, to formę z ciastem wstawiamy do piekarnika nagrzanego do pięćdziesięciu stopni do wyrośnięcia na czterdzieści pięć do pięćdziesięciu minut. Po tym czasie podwyższamy temperaturę w piekarniku do dwustu stopni i pieczemy jeszcze trzydzieści do trzydziestu pięciu minut. Dobrze. Więc póki co moje ciasto trafia do piekarnika do, do wyrośnięcia pięćdziesiąt stopni, czterdzieści pięć minut.
Po czterdziestu minutach ciasto wyrosło bardzo ładnie, wypełnia już całą brytwankę. Ja spryskałam odrobiną wody i dołożyłam jeszcze czarnuszkę, a teraz trafia do dwustu stopni na trzydzieści pięć minut do piekarnika do pieczenia.